Hej, hej, witam serdecznie, ja jestem Sid i moi drodzy, zagramy sobie dzisiaj w grę Demonologist. Słuchajcie, głównie ma tutaj chodzić o to, że mamy poszukiwać gdzieś jakichś duchów, nie wiem, w nawiedzonym domu, czy w czymkolwiek, przy użyciu jakiegoś tam sprzętu. Jakaś cała lista jest. Nie wiem, to jest wersja demo, pełna wersja teraz ma lada moment się ukazać. Zobaczymy w takim razie, słuchajcie, moi drodzy, z ciekawości, o co tutaj chodzi. Ja już sobie dostosowałem postać tak randomowo jakoś tam, bez większego, prawda, zmartwienia się, jak to będzie wyglądało. No, ze względu na to, że po prostu będzie z tego tylko jeden odcinek, słuchajcie, moi drodzy. E, co to? Aha, okej, single player, spoko. A, no bo mamy tutaj opcję y, multi, nie? Możemy do czterech graczy nawet, nawet sobie ogarnąć ekipę i razem jakoś tych demonów, słuchajcie, sobie szukać. Lista narzędzi. Poziom trudności, łatwy. Większa ilość pigułek Sanity Restoration. Aha, to jakieś pigułki tam do odnawiania może zdrowia czy coś. Rzadka szansa na przerwanie światła. To pięćdziesiąt procent insurance pay. Nie wiem, o co tu im chodzi. Łatwy, średni, trudny. Dobra, słuchajcie, polecimy na łatwym. Bo naprawdę nawet tak do końca nie wiem, o co tutaj w tej gierce chodzi. Sami sobie to sprawdzimy. Zaloguj się na mapę przed rozpoczęciem gry. Aha. Abandoned House. No okej, to chyba to, nie? No to byśmy się zalogowali? No to jedziemy. Dobra, słuchajcie, jadą świry. Zobaczymy, jak to się tutaj w ogóle wszystko nam potoczy. Co to w ogóle się będzie działo? Słuchajcie, kochani, jestem tego bardzo ciekawy. O kuźwa, gdzie my jesteśmy? Ej, słuchajcie. Co to, to, co to jest w ogóle? Co tu się wyprawia, słuchajcie? Nie wiem, co to jest w ogóle.
Wykryj typ ducha. Użyj narzędzia, aby wykrywać typy, typ ducha i otwórz tablet, aby wybrać typ ducha. Kurde. Nie ogarniam trochę, spoko. Lecimy sobie na żywioł. Nie wiem, czemu takie zmuły są tutaj w ogóle. Kurde, to, to mam wszystko pobrać? Dobra, bierzemy jak leci, nie? Co to jest, kurde? Krótkofalówka jest? Nie mogę tego schować? O. To też bym chciał, nie mogę już wziąć? Lata- latarka by nam się przydała, słuchajcie. Dobra, idziemy przed siebie. Szukać tych, kurde... Y... O, kuźwa. Tych y, duchów. Co to jest? Ja cię kręcę. A szkoda, że słuchajcie, gra jakoś tego y, nie tłumaczy, co my tu w ogóle mamy y, robić. To są za dźwięki, kurde. No bez latarki to tak chyba trochę lipa tam wchodzić. Ja cię. Nie wiem, o co tutaj chodzi, słuchajcie. Pierdzielamy sobie. Nie wiem, czy nawet, czy w ogóle można biegać? Nie mamy chyba innej drogi, kurde. Czemu nie możemy tej latarki wziąć? No tak bez latarki to ja tam nie włażę, bo... Gacie pełne. Dobra, ciul z tym. Idziemy. Weźmiemy to urządzenie.
Co my tu mamy zobaczyć w ogóle, kurde? Światło! Mamy światło. No i to już nie mamy. Nie. Jest, cyk. Światełko następne. Kurde. Co to jest? O fuck! O cię, kurde. To, nie wiem, radio jest czy co? Można przez to gadać? Z kimś? Kuźwa, ja mam ciary. Jest pstryczek, słuchajcie. O, w mordę. Mhm. Jak mamy te duchy wykrywać, kurde? Gdzieś jakiś ten... Jakaś podpowiedź? Nie ma nic. O kuźwa, to co jest? Jak się używa w ogóle tych przedmiotów tu? Kurde. Nie mam pojęcia. A ja chcę ten krzyżyk jeden, w razie czego. Nie da. Łoż kuź! A ja pierdzielę, co to było?
Oż kurde. Kuźwa, światło czasu zapalić, bo normalnie... No zajebiście. A jak ktoś tu nam pogasił światło chyba, kurde. Będzie ciemne. No, ładnie. Żarówka nam strzeliła jeszcze trochę. O kurde. E, ja tu chyba za długo nie wytrzymam. O cie! Co to było? E, słuchajcie, ja... Kurde, ja się tu zgubiłem. E, ja spróbuję stąd wyjść. E, chyba jakoś w jednym kawałku. Nawet nie wiem, czy ja dobrze idę. Źle idę. To już byliśmy. Kurde, co to się jakoś tak... E, dobra, słuchajcie, to było chyba jakoś tędy. Tylko w tych ciemnościach to już nie wiem, gdzie dalej. To już byliśmy. Kuźwa, ale mnie to wystraszyło. No nie mogę znaleźć wyjścia, słuchajcie. Ja cię pierdzielę.
No kręcimy się w kółko teraz. Nic nie widzę. No kurde! No totalnie ciemno, nie? Zero. Kuźwa, zero światła wszędzie jest. Nawet nie wiem, w którym, yy, w którą stronę mamy iść. Jak się te duchy szuka? To jest dla mnie nie do ogarnięcia, słuchajcie. Nie wiem, zgubiłem się, nie mogę wyjść. Kuźwa. To tędy to było, co? No jest, no ale to nie zmienia faktu, że y, kręcimy się w kółko. Y, dobra, pozostańmy sobie y, przy... Albo tutaj jest troszeczkę więcej y, światła. Słuchajcie, moi drodzy, to taki tylko krótki, przeglądowy odcinek. Mm, tak żebyście mieli, nie wiem, jakiś ogląd na sytuację, chociaż ja sam nie do końca ogarniam tą grę. Może wam to bardziej przypadnie do gustu. Ja się tutaj po prostu nie odnajduję. Nie jest to dla mnie jakiś mm, tytuł, który mógłbym na dłuższą metę ogrywać. Ja wam dziękuję za te kilka minut spędzone z tym materiałem. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Słuchajcie, gierka jest na chwilę obecną za friko na Steamie, więc możecie ją sobie osobiście przetestować, sprawdzić, czy to wam leży. Ja jeszcze raz serdecznie dziękuję. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się. Hej!